Witam Ciebie na kanale Para Drutów. Dzisiaj chciałam by pokazać taki wzór, <clears throat> który bardzo lekko robi się. Raport tego wzoru jest 10 oczek plus 4 oczka dla symetrii plus 2 oczka od krawędzi po jednym oczku. Do góry mamy 16 ściegów w jednym raporcie. Zaczynamy. Pierwszy ścieg robi się wszystkie prawe oczka. Do końca. Jeszcze powiem tak, że w mojej próbce tutaj ja mam 3 raporty, no i już zrobione 2 do góry. Czyli zaczynam trzeci raport do góry. Pierwszy ścieg będzie prawe oczko. Zrobiłam 3 raporty oczek, żeby dobrze było widać ten wzór, jak on wygląda. Czyli mam teraz na drutach nabrane 36 oczek. 30 na 3 raporty, 4 dla symetrii i 2 oczka od krawędzi po oczku. Mamy. Drugi ścieg, czyli parny, wszystkie będą lewe oczka. Wszystkie parne ściegi będą w lewe oczko. Tak. Trzeci ścieg robimy tak. Pierwsze oczko, pierwsze od krawędzi zdejmujemy. Dalej dwa oczka musimy zamienić między sobą w lewą stronę. Czyli pierwsze oczko musi być odwrócone w lewą stronę. Zamieniłam pierwsze z drugim, pierwszy od mojej strony, drugie z tyłu i przerabiam je w prawe. Zrobiłam. Drugie dwa oczka muszą być odwrócone w prawą stronę. Czyli drugie oczko musi być z przodu, a pierwsze z tyłu. Przerabiamy jako prawe. I teraz tak wygląda. Czyli tu w lewą stronę odwrócony, a tu w prawo. Dalej 6 prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I znowu pierwsze oczko, które teraz u nas jest, musi być zamienione z drugim. Czyli pierwsze idzie z naszej strony, zamienia się, a drugie z tyłu i odwraca się ono w lewą stronę. Odwrócone w tą stronę. Następnych dwa muszą zamieniać się w prawą stronę, czyli pierwsze z tyłu, a drugie z przodu. I zamieniamy. Teraz on jest odwrócony w prawą stronę, czyli jedno i drugie do siebie teraz odwrócone. Tutaj w lewo, tu w prawo. Znowu mamy 6. Tak jak mam 3 raporty, to robię ich 3. Czyli pierwszy raport to był 4 oczka plus 6 i plus 4 dla symetrii, jeżeli chcecie tylko jeden raport robić. Tak jak mam 3 raporty, no to przerabiam ich jako 3. 4, 6 i tu znowu odwracam. Tak, a tu w drugą stronę, czyli na prawo. Mamy znowu 6 oczek. 6. I to, które mam dla symetrii po trzech raportach, znowu odwracam w lewą stronę, teraz w prawą. Czyli weźmiemy tak raz. O, i zamieniłam miejscami. Teraz te zamienione oczka patrzą jedno na drugie. Tu, jedno na drugie, tu. Czwarty. Robimy wszystkie lewe oczka.
Piąty. Znowu będziemy przerabiać oczka. Czyli pierwsze zabieramy, a drugie zamieniamy. Tylko zamieniałyśmy tutaj w lewo, a teraz zamieniamy ich w prawo. Czyli pierwsze idzie z tyłu, a drugie z przodu. A tu naprzeciwko drugie idzie z tyłu, a pierwsze z przodu i zamieniamy. Teraz one odwrócone jedno od drugiego. Tu były jedno na drugie patrzyły, a tu odwrócone. Mamy 6 prawych oczek. I znowu zamieniamy. Pierwsze zamienia się z drugim, czyli pierwsze z tyłu, drugie oczko z przodu. Od naszej strony zamieniają się i teraz one patrzą w prawo. Tak, druga para. Zamieni się pierwsze z przodu, a drugie z tyłu. Zamieniłam i przerabiam prawymi oczkami i patrzą one teraz w lewo. To w prawo, a to w lewo. Robimy prawy 6. Dochodzimy znowu do pary i odwracamy w prawą stronę. Teraz w lewą stronę. No. I znowu odwracamy. Ostatni, te 4 oczka dla symetrii. Szósty. Robimy wszystko lewe oczko.
Dorabiamy ten szósty ścieg, lewe oczko. Siódmy robimy wszystko prawe do końca. Ósmy lewe oczko. Dziewiąty. Znowu wszystko prawe oczko. Dziesiąty lewy. Do cały ścieg lewe oczko.
Nic trudnego moim zdaniem. Jest naprawdę lekki wzór. I tak, 10 skończyłyśmy. W 11 będziemy znowu robić te takie romby. Czyli pierwszą zdejmujemy, robimy 5 prawych oczek, 2, 3, 4, 5. Teraz znowu dwa oczka będziemy zamieniać między sobą, czyli pierwszy zamieniamy z drugim, pierwszy idzie z naszej strony, drugi z tyłu. Tak zamienia się. Czyli pierwszy na naszej stronie zamieniamy, a drugi z tyłu. I będzie ono odwrócone w lewo. Teraz druga para zamienia się w prawo, czyli drugi, tam był pierwszy z naszej strony, a tu drugie oczko idzie z naszej strony, a pierwszy z tyłu. Czyli zamieniamy. Raz i drugie z naszej strony. Dwa. On odwrócony jest w prawo. Mamy. Dalej robimy 6 prawych oczek. 3, 4, 5, 6. I znowu tak samo. Pierwsza para, pierwsze oczko idzie z naszej strony, drugie z tyłu, odwrócone jest w lewo. Druga para, drugie z naszej strony, pierwsze z tyłu, odwrócone w prawo, czyli odwracają się one jedno naprzeciwko jedno drugiego. Czyli jedno w lewo, drugie w prawo. Znowu mamy i 6 robimy oczek. 2, 4, 6 mamy. Znowu odwracamy. Tak jak mam 3 raporty, no to 3 razy odwracam ich. U Was ile tam trzeba na ilość tych oczek, ile będziecie mieć, tyle odwracacie. Najważniejsze, że jest jeden raport, 10 oczek. Plus 4 dla symetrii i plus taki mamy 5 na koniec. 3, 4, 5. I ostatni od krawędzi. Teraz robiłyśmy tu, to robimy tutaj. Zrobiłyśmy 12 ścieg, robimy lewe oczko.
Mamy 13. Będziemy odwracać teraz w inne strony. Czyli tam, gdzie odwracałyśmy w lewo, będziemy odwracać w prawo. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj odwracałyśmy tą parę w lewo, teraz odwracamy w prawo. Czyli zabieramy pierwsze oczko z tyłu, drugie z przodu. Tak, i przerabiamy prawo. Teraz odwrócony jest w prawo. Tu odwracałyśmy, odwracamy w lewo. Czyli pierwsze oczko z przodu, a drugie z tyłu. Odwracamy w lewo. Mamy. Zrobimy 6 oczek prawych. Jest. Znowu odwracanie. W prawą stronę patrzą teraz oczka, a tu będą w lewo patrzeć. Odwróciliśmy, zamieniliśmy miejscami między sobą i 6 prawych oczek. Doszliśmy. Znowu zamieniamy między sobą tak, że drugie oczko jest z przodu. Zamieniłyśmy, tak jak tam. Teraz zamieniamy tak, że pierwsze oczko z przodu. Zamienimy. Dorabiamy do końca. 13 zrobiony. Idziemy 14. Wszystkie lewe oczka.
Tak. Odwracamy 15 ścieg, wszystkie prawe oczko. I 16 ostatni raporcie robimy wszystkie lewe oczko. I raport skończony. Tak wygląda jest to. O tak jest raport ściegu. To zrobiłam tutaj. Już jest pierwszy raport, drugi i trzeci, który z Wami zrobiłam. I taki wzorek wygląda tak. Z drugiej strony odwrotnie jest tak na wygląd. Jest też fajny. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiano, jak tutaj co robi się. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji, czekam Waszych komentarzy i jeżeli spodobało się, to staw łapkę do góry. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku.